Krzysztof, ja w kuluarach słyszałem, że produkcja programu Twoja twarz brzmi znajomo od dawna się o ciebie starała, ale ty się nie zgadzałeś. Dlaczego?
To nie jest tak, że się nie zgadzałem, e, tylko urodził się Borys we wrześniu e, i uznałem, że ten moment, kiedy już wiedzieliśmy, że młody będzie na świecie, to będzie trudny moment, żeby pogodzić obowiązki taty, zaangażowanego taty, z tak wymagającym programem, jakim jest Twoja twarz brzmi znajomo, i dlatego poprosiłem o przesunięcie tego młodego udziału i wystartowałem teraz na wiosnę.
Wiele osób mówi o tym, że program jest wymagający, ale taki zwykły widz nie wie, o co chodzi. Jakbyś mógł przybliżyć, gdzie tu są elementy wymagające.
Tych elementów jest bardzo, bardzo dużo, bo po pierwsze jest to wokal, bardzo wymagający, bo w momencie, kiedy my dostajemy postać, którą losujemy z tego grzybka bębna, to wtedy trzeba do niej podejść wokalnie, czyli odnaleźć jakiś rys wokalny, jakąś charakterystyczność, sprawdzić, jak ta osoba mówi, jak wypowiada, jaki ma akcent, jakie ma takie smaczki, które wpływają, że jest to rozpoznawalna postać, bo moim zdaniem marzeniem każdego artysty, nie każdy to osiąga, mieć własny, niepowtarzalny styl. Więc my na tym niepowtarzalnym stylu artysty opieramy się, żeby tą postać y, znaleźć. Po drugie, jak ona tańczy, jak ona się rusza, jakie ma przyzwyczajenia, jak ona mówi, jak się zachowuje, e, jaką ma minę, e, jaki ma styl bycia, jak się odnosi do ludzi. Poza tym trzeba obejrzeć mnóstwo wywiadów, koncertów z tą osobą, różnych jego występów. Jeżeli jest to polski artysta, to myślę, że na pewno go znam, ponieważ myślę, że znam prawie wszystkich polskich artystów, jest mi łatwiej, a kiedy to będzie artysta zagraniczny, będzie trudniej. Ale praca całościowa nad postacią jest bardzo wymagająca i właściwie powoduje, że nie można zająć się niczym innym. Ja dlatego też podwoływałem swoje jakiekolwiek zajętości poza programem Twoja twarz, pozatelewizyjne, no żeby móc na maksa skupić się na tej pracy.
No to teraz mam e, bardzo ważne pytanie do ciebie. Wypadło mi, słuchaj, tak się zasłuchałem, że mi e, wypadło z głowy.
Spoko. Spoko. Spoko.
Muszę się chwilę e, zastanowić. A, bardzo ważne, jak ty się czujesz w roli uczestnika, a nie prowadzącego? To jest kluczowe. To wiele osób zastanawia.
Kiedy wchodzę w jakąś pracę, wchodzę na nią, w nią na maksa i też nie zastanawiam się, jak ja się czuję. Po prostu jest to zadanie, którego się podjąłem i chciałem się podjąć, bo to jest niesamowita przygoda i, i po prostu to robię. Nie ma tak, że zastanawiam się, o jak ja się czuję. No po prostu wchodzę w to całym sobą na sto procent i staram się, żeby ten mój produkt, to co pokazuję na scenie, czyli ta postać, była jak najlepiej dopracowana. Ale i tak w momencie, kiedy wychodzisz na scenę, to zapominasz o tym wszystkim. Po prostu to już jest To już jest po prostu freestyle, to już, już jakby płyniesz w tym, ale jak mawia Miles Davis, jeden z najlepszych jazzmenów na świecie, no najlepsza improwizacja jest ta, która jest przygotowana.
Tak, ja też e, to zapamiętałem, jak mi kiedyś to powiedziałeś. W programie Twoja twarz brzmi znajomo mamy dwóch prowadzących. Jeden nowy, drugi już od dawna związany z programem. Jak oceniasz z boku ich relacje?
Nie no, bardzo fajnie. Chłopaki pracowali przed laty, byłem świadkiem, także prowadziliśmy wspólne festiwale czy sylwestry z dwoma Maćkami i zawsze tam mieli bardzo fajny flow i tak samo jest teraz.
Czyli rozumiem, że tu nie ma żadnych zgrzytów, które ty byś widział z boku.
No przecież ja bym wam powiedział, jakby cokolwiek się stało, co mógłbym wam powiedzieć, no natychmiast bym wam powiedział, ale nic takiego się nie dzieje.
No dobrze, w takim razie dziękuję bardzo za rozmowę i powodzenia w kreowaniu postaci.
Dzięki, dzięki Damian. Przybij piątkę. Dziękuję bardzo. Dzięki.
Dziękuję bardzo.